Chcemy porozmawiać o ciekawej inicjatywie, którą zaproponował jeden młody człowiek, który nazywa się Mateusz, który postanowił w swojej parafii przygotować swego rodzaju instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi, trochę taki kontrowersyjny temat, bo dotyczy mszy świętej. Instrukcja obsługi mszy świętej, tak to miało wyglądać, tak to miało brzmieć, tak to miało zaczepiać, żeby inni chcieli się dowiedzieć, o co dokładnie tu chodzi. Mateuszu?
To prawda, wszystko to prawda, więc też temat właśnie, tak jak mówię, zaczepny po to, żeby zachęcić ludzi. Może taki bardzo świecki temat, w sensie <laughs> instrukcja obsługi bardziej kojarzy nam się z czymś bardziej świeckim, ale no to właśnie o to chodzi, żeby jest wiele elementów w czasie mszy świętej, które mogą być niezrozumiałe, albo przychodzimy, nie wiemy po co się, skąd się wzięły, dlaczego się wzięły, dlaczego są w tym momencie, co znaczą, bo to wszystko nie jest przypadkowe, chociaż może się tak wydawać. I to właśnie po to to jest, żeby się dowiedzieć dlaczego, po co i najważniejsze z tego tak naprawdę, co trzeba wynieść, to znaczy co ja mogę z tego wynieść dla siebie po to, żeby moje bycie czy uczestnictwo na mszy świętej nie było po prostu samym wegetowaniem czy byciem jako osoba ciałem, ale nie duchem. Właśnie po to, żeby być bardziej duchem niż ciałem też na tej mszy świętej.
Czyli ty wyszedłeś z takiego zauważenia potrzeby, że nie wszyscy mogą do końca rozumieć, jak już idą na tą mszę świętą, po prostu z przyzwyczajenia, niektórzy z tradycji, a inni może by dokładnie chcieli wiedzieć, co tam się dzieje, bo mówią nam, że się dzieje tam bardzo dużo, a my jednak słysząc te słowa wypowiadane, te gesty, te momenty, w których dzieją się określone, kiedy klękamy, kiedy wstajemy, kiedy słuchamy, kiedy odpowiadamy, to tak naprawdę czasem dzieje się to z automatu. No dobrze, zauważyłeś potrzebę, no i teraz co dalej? Co z tym zrobić? Wyjdziesz przed kościół i powiesz, słuchajcie, teraz będę do was mówił, żebyście lepiej mszę świętą przeżyli. Ja jestem Mateusz, jestem z tej parafii, jestem studentem, a teraz powinniście mnie wysłuchać. Jak to w twoim przypadku było? Czy to tak postanowiłeś zadziałać, trochę wołać na pustyni, czy może jednak inną drogą?
To też <laughs> odpowiadając jeszcze na to pierwsze, na początku, to zauważenie potrzeby to nie było też takie, że tak jakby przypływem jednego wieczoru czy coś w tym stylu. Nie, bo na co dzień posługuję w dekonii liturgicznej naszej diecezji już dużo, dużo, długo lat i to zauważenie tej potrzeby wynika z takiej wieloletniej obserwacji, że jest jakieś oczywiście gro osób mniejsze, które bardzo fajnie, dobrze rozumie, ale jest też dużo osób, które przychodzi, może czasami boi się zapytać, Boi się przyznać, że na przykład jest bardzo długo i nie wie czegoś, nie rozumie. I właśnie z tego, nie? Z tej potrzeby właśnie zobacz.
A ja ci też powiem, jeszcze jest często tak, że od tej pierwszej katechezy, od tej lekcji religii, która jest, nierzadko mija 10 lat, mija 20 lat, po prostu się zapomina, a nikt nie przypomina tak często, a czasem nam ciężko po tą książkę sięgnąć, po to Pismo Święte sięgnąć. Fajnie, jakby ktoś nam taką właśnie pigułkę, instrukcję zrobił. Pomysł mi się o tyle podoba, że jest takim właśnie uderzeniem w tą potrzebę nie tylko też takiego biernego postrzegania mszy świętej, tylko po prostu ktoś może nawet nie wpadł na to, żeby no właśnie, to muszę bardziej zgłębić. Ty postanowiłeś wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom. Dalej pytam, co zrobiłeś, żeby to wcielić w życie?
<laughs> No to <laughs> przede wszystkim zapytałem księdza Daniela, który jest z nami, o to, czy <laughs> jest taka możliwość, czy można, bo oczywiście jestem osobą świecką i chciałbym jakoś się podzielić tym darem, który jakoś staram się od lat jakoś pielęgnować. I no właśnie, podzielić się, po prostu podzielić, nie? To jest takie proste, takie ludzkie, nie? Że nie zatrzymać dla siebie, ale dać coś z tego, co się samemu jakoś otrzymało, samemu się pielęgnowało wiele lat i z takiej prostej potrzeby, nie? Żeby nie stania biernego obok, patrzenia, tylko właśnie dania czegoś, czego, no właśnie, coś, co może umiem, potrafię, nie? Podzielić się tym.
I twój pomysł polega na tym, że chciałbyś i przychodzisz z tym do księdza Daniela, zaraz księdza Daniela zapytamy, jak to było i czy to było faktycznie tak. Twój pomysł polega na tym, tylko zostajmy w fazie pomysłu. Przychodzisz do księdza Daniela i mówisz, że chcesz występować w kościele, występować, to jest złe słowo. Chcesz po prostu coś więcej powiedzieć do ludzi zgromadzonych w kościele. Jaki ty miałeś na to pomysł?
Ja tak po prostu może bezpośrednio od razu, tak <laughs> napisałem po prostu, że mam pomysł, że mi się zrodziło i napisałem, że mam pomysł na 4, może 5 spotkań, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na temat Eucharystii, tak jak te Eucharystia się dzieli na 4 części, właśnie w taki sposób te spotkania podzielone są. Jeśli oczywiście byłaby możliwość, to mogę to poprowadzić. Prosto, po prostu <laughs> normalne, zwykłe pytanie. Oczywiście spotkałem się z dużą otwartością i to też było bardzo super ze strony księdza.
Dobrze, to w takim razie ksiądz Daniel teraz wypytamy go. Przychodzi młody człowiek, młody, znany w parafii, z doświadczeniem już, tak jak wspomniał, w tym ruchu oazowym, ale też wieloletniej formacji za sobą. Mówi, że teraz chciałby ludziom udzielić instrukcji obsługi do mszy świętej. I co na to ksiądz, który również w parafii posługuje, na takie pomysły?
Ja najpierw zacznę od tytułu może tych konferencji i tak parafrazując trochę słowa biblijne, kto zawsze czyta instrukcję obsługi przy kupnie nowego sprzętu, niech pierwszy się rozłączy.
Żeby zobaczyć, nie, że my kupujemy coś, używamy, chociaż może nie do końca wiemy, bo instrukcję gdzieś tam sobie odrzucamy. Tak samo jest z mszą świętą. Przychodzimy, powtarzamy różne gesty, ale nie do końca wiemy, dlaczego one tam powinny być i co one oznaczają.
Nawet bez instrukcji potrafimy coś zepsuć.
O, pewnie, że tak, nie?
Coś nie działa.
I części nam zostaną, nie?
I się dziwimy dlaczego.
<laughs> I części zostają.
Tak.
I tak samo tutaj. Już po tej pierwszej katechezie parę głosów gdzieś tam dotarło, że fajny zwrot, jeden czy drugi, z którym się zgadzam, nie zgadzam, który otworzył pewne jakieś tam dalsze możliwości uczestniczenia w tej Eucharystii. No i to samo to przyjście Mateusza, no, zaproponował mnie bardzo fajnie, bo jest teraz rok związany z Eucharystią, więc trzeba tłumaczyć te tajemnice wiary.
No dobrze, przychodzi młody człowiek, mówi, że chciałby w kościele przemawiać. Rozumiem, że był jakiś egzamin, żeby z tymi ludźmi móc, czy pełne zaufanie do świeckich. Jak to się odbywa w kościele? Jan Paweł II stawiał na apostolstwo świeckich. Biskup Adam Dyczkowski, o którym już mówiliśmy, też zachęcał świeckich i młodych do apostolstwa. Rozumiem, że to jest takie apostolstwo w praktyce. Idę do ludzi, nawet w młodym wieku i chcę im coś powiedzieć, a księża z otwartymi ramionami przyjmują.
A słuchaj, no przecież potrzeba tych świeckich. Potrzeba. Ja ostatnio wychodząc na mszę świętą nie miałem żadnego ministranta, żadnego czytającego. Więc wychodzę i mówię, mam dwa czytania do przekazania, podzielę się chętnie. No, na pierwsze nikt nie wstał, na drugie przyszła pani i mówi, ja przeczytam. Więc może trzeba z naszej strony też duchownych takiego wyciągnięcia, wyjścia do tych ludzi, zaproponowania im czegoś, a nie tylko macie.
Mateuszu, ty, rozumiem, idąc w zaangażowanie się w wyjście do kościoła, wspomnijmy, że parafia Ducha Świętego w Zielonej Górze to wcale nie jest mała parafia i też wcale mało ludzi w kościele nie mieści, wprawdzie w czasach pandemii i reżimu sanitarnego maks 150 osób, no ale stanąć przed audytorium 150 osób w kościele, który jest bardzo duży i mówić ludziom w różnym wieku, powiedzmy to szczerze, przekraczającym często, Mateuszu, w dużej większości wieku od ciebie, to też trzeba mieć z jednej strony w jakiś sposób odwagę, żeby pójść, bo to już nie wystarczy przeczytać czytania, tu trzeba coś powiedzieć sensem, jeszcze przykuć uwagę, a jeszcze trzeba uważać, żeby się w tej instrukcji nie pomylić, bo jak ktoś posłucha i źle będzie stosował instrukcję obsługi, ale nie taką, jak trzeba, to można też wyrządzić komuś jakąś, nie chcę mówić krzywdę, tak, ale z drugiej strony no, ta instrukcja musi być zweryfikowana <laughs> przez również jakiegoś kogoś, kto się dokładnie, dokładnie na tym zna.
150 może być.
Ty się nie boisz podejmować takiego wyzwania?
To, no, tak, myślę, że <laughs> można powiedzieć, że się nie boję ze względu na to, może mi troszkę łatwiej jest, ze względu na to, że właśnie mam to doświadczenie pracy z diakonią liturgiczną na przykład, gdzie już takich spotkań już prowadziłem już wiele, miałem, tylko że no właśnie tak jak mówisz, audytorium było znacznie młodsze, <laughs> to byli gdzieś moi rówieśnicy. Tutaj coś nowego, bo rzeczywiście nie mam na co dzień doświadczenia w pracy z osobami dużo, dużo często starszymi ode mnie, ale też dla mnie to było ciekawe doświadczenie. Ale to, co właśnie mówił wcześniej ksiądz Daniel, było bardzo ważne, w sensie to właśnie o tym, że wychodzić do ludzi świeckich. Mam wrażenie, że oni czasami by chcieli nawet coś zrobić, ale po prostu przez to, że nigdy nie byli tego nauczeni może. Na początku się oni strasznie nie śmiali, nie? Tak jak mówię, to co właśnie ksiądz Daniel, to ja będąc chociażby na studiach we Wrocławiu, czy byłem też u Dominikanów, zdarzało się być, to właśnie oni na przykład no też nam w centrum miasta we Wrocławiu wychodzili przed mszą jakieś 5-10 minut, pytali się, kto chciałby przeczytać czytanie. Prosta rzecz, naprawdę, bardzo prosta rzecz, a już uczy nas odpowiedzialności za to, że tak naprawdę ta przestrzeń, w której jesteśmy, jest naszą przestrzenią nas wszystkich, nie? Że to jest to co tak właśnie patrząc, mówiąc o Eucharystii czy o liturgii, nie? Że Eucharystia jest czynem i Chrystusa, i Kościoła. Jednego i drugiego, nie? W sensie i jakby bez jednego i bez drugiego jest jakąś formą, no właśnie, jakoś niedopełnioną, nie? I potrzebujemy i tego, i tego, nie?
Ksiądz Daniel?
Tego powiem jeszcze, że dzisiaj chyba się zapłaszczyło, przypisało się tak sztywno słowo Kościół tylko do duchowieństwa. Zapomniało się o tej części społeczeństwa.
Do kleru nawet niektórzy mówią, że po prostu ten kler to ten kościół, to oni, prawda, i oni tutaj nam każą coś robić, decydują o nas, to są takie mocniejsze nawet głosy.
Dokładnie, tak, tak. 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 A zapomina się, że przez chrzest też jestem Kościołem,
Mhm.
za który jestem też odpowiedzialny i też mam swój udział w tym wszystkim, nie?
Dobrze, ja jeszcze zapytam, ciągle krążymy wokół tego, że zaczęła się instrukcja obsługi do mszy świętej, ktoś z tym wyszedł, ktoś to zaakceptował, ktoś to zaaprobował, ludzie przyszli.
Mhm.
No ale na co przyszli? Co ty, Mateuszu, chcesz przekazywać te spotkania nie jedno, podzielone? Powiedz najpierw tak ogólnie, Po prostu tak w skrócie, krótko mówiąc, co zaproponowałeś, co było na pierwszym spotkaniu, z jakim to się odbiorem spotkało?
Zaproponowałem na wstępie 4 spotkania, tak jak jest ułożona Msza Święta w 4 części. Oczywiście już na wstępie mówiłem o tym, że nie jestem w stanie wszystkiego przekazać, bo jest to <laughs> niemożliwe. Staram się wyciągnąć pewne okruchy, które mogą być właśnie wartościowe z tym właśnie dla mnie najważniejszym czynnikiem, czyli tym czynnikiem, który mówi o przeżywaniu Eucharystii. Czyli staram się wyciągnąć te elementy, które może najlepiej, najłatwiej pomogą osobom, które są w Kościele, zrozumieć, o co w tym momencie chodzi. I no właśnie, pierwsze spotkanie dotyczyło obrzędów wstępnych, w najbliższą niedzielę liturgia słowa, potem tydzień przerwy, w kolejnym tygodniu liturgia eucharystyczna i na końcu obrzędy zakończenia. No właśnie, tak żeby po kolei przejść sobie krok po kroczku, wyciągnąć te właśnie malutkie okruchy, coś, żeby właśnie łatwo zapamiętać sobie, uprościć sobie, zrozumieć, żeby to no właśnie przychodzi, że ta świadomość pozwoliła mi jeszcze lepiej przeżywać Eucharystię.
Mówi się, chrześcijanie są o tym przekonani, że msza święta Eucharystia to powinno być centrum ich życia, a dobrze przeżyta Eucharystia daje siły i motywację i przemienia też serca. Księże Danielu, dobry pomysł na takie apostolstwo młodego człowieka w Kościele?
Jak najbardziej. Patrząc też na swoje początki kapłaństwa, miałem bardzo dobrego nauczyciela, proboszcza, liturgistę, który jasno i klarownie powiedział: czarne czytamy, czerwone wykonujemy. Czyli to, co jest w mszale, to, co jest na czarno napisane, jest do czytania, czerwone, czyli rubryki, to jest właśnie pokazanie, co, kto, jak ma robić. Więc tego się staram trzymać, a zarazem, no właśnie, młody człowiek. No my jako księża cały czas mówimy coś, nie? Pouczamy, może już ludzie nawet nie słuchają. A tutaj młody, o, może coś powie innego, a może warto, nie? I gdzieś tam odważniejszy też będzie w jakimś takim zahaczeniu, no bo też jakaś poprawność nas tam dotyczy, no bo żeby kogoś nie urazić i tak dalej. I tutaj właśnie Mateusz, który jako animator liturgiczny no raczej ma doświadczenie, wie, co ma przekazać, więc tutaj chyba nie trzeba było weryfikować jego tekstów, czy są poprawne, czy nie, zwłaszcza że i one dotyczą i samych gestów, i jak to wyglądało w historii, i jak to się przekłada też na takie codzienne życie. Mówiąc o uczestnictwie w Eucharystii, ktoś mówi, a nie pójdę, to nic mi się nie stanie. Nie? To ja bym powiem tak, słuchaj, ja ci daję dzisiaj 1000 złotych, możesz sobie wydać na cokolwiek, ale tylko przez ten tydzień. A ty mówisz, nie, nie chcę, rezygnuję z tego.
Ale one nie przejdą na następny tydzień, nie skumulują się. I tak samo jest tutaj właśnie z uczestnictwem w Eucharystii. To jest jakiś pakiet łaski, który mogę wykorzystać w nadchodzącym tygodniu. I zupełnie inaczej przeżyć swoją pracę, swoją szkołę, swoje zajęcia, swoje bycie dla rodziny, dla przyjaciół.
Bardzo obrazowo ksiądz to opowiada i też ciekawie. Ja też chciałem Mateusza jeszcze na koniec zapytać tej części naszej rozmowy. Czy ta instrukcja pomaga? Czy masz jakieś informacje zwrotne, że to właśnie trochę przybliżanie nam tej Eucharystii, to co ksiądz wspomniał, że tam jest i ty sam wspomniałeś, są określone części, one są co tydzień właściwie takie same. Oczywiście są różne ryty, mamy czasem inne te teksty w czasie mszy świętej, ale generalnie schemat jest ten sam. Czy ta twoja instrukcja obsługi wspiera również przeżywanie tego, co dzieje się za każdym razem, bo część z nas kojarzy Kościół z niedzielnym mszy świętej, ale są jeszcze Eucharystie w tygodniu, czy tak jak ta jutro, chociażby liturgia pogrzebowa charakteryzująca się zupełnie też inną formą, też sprawowaną właśnie w intencji tej osoby zmarłej, czyli liturgia później już pogrzebowa, ale wrócę, bo zakręciłem pytanie. Chciałem cię zapytać o tą informację zwrotną. Jak ty widzisz, czy to ludziom może przynieść spodziewane efekty, na jakie efekty liczysz?
Z tego, co słyszałem już, to nawet ksiądz Daniel mówił mi, że zahaczały właśnie go osoby, <laughs> ksiądz osoby, które mówią, że jest to jakiś fajny odbiór, jest jakiś sygnał zwrotny, to już z tego się cieszę najpierw właśnie, że ktoś nie przeszedł obok tego obojętnie, zastanowił się. Oczywiście są rzeczy, które warto poprawić, no ale tego to bardziej, tak jak mówię, tego się uczymy też. Po to właśnie są spotkania, nie? Że warto, że coś przygotować to wizualnie bardziej i tak dalej, żeby się rzuciło w oczy. To wszystko, to tak jak mówię, to są kosmetyczne rzeczy, ale ja się cieszę właśnie, że po pierwsze ktoś chce przyjść, chce posłuchać, nie przychodził obok tego obojętnie i to już dla mnie jest ważne, a ta instrukcja to jest najbardziej, bazuje jakby najbardziej zwykłej, zwyczajnej mszy świętej, nie? Bo to oczywiście, to co mówisz, to są często jakieś tam różne, dosyć specyficzne rodzaje, jeśli możemy tak świecko powiedzieć, mszy świętej, ale tak mówię, no to co tutaj jest w tej instrukcji, to jest po prostu najnormalniejsza, prosta msza, tak jakby była <laughs> odprawiana bez żadnych jakichś tam dodatkowych nadto dodatków, po to, żeby właśnie zobaczyć, w tym najprostszej możliwej już można bardzo, bardzo wiele rzeczy wychwycić i przeżywać lepiej.
Młodzi ludzie w naszym województwie, w naszej diecezji zajmują się różnymi ciekawymi rzeczami, mają swoje pasje, zainteresowania. Jak Państwo słyszą, również stają przed ludźmi i im coś objaśniają, a ci ludzie gromadzą się, żeby tego słuchać.